Siemanko, z tej strony 19kruszyna83. Moi drodzy, witam was po małej przerwie, po małej nieobecności. I widzicie, jak widzicie, są trzy przesyłki, są trzy konkretne wymiany. Jak widać, widzicie z Matti 04, z kanału Matti 04, z chłopakami z kanału Patryk RealMadryt. I trzecia wymiana to jest wymiana międzynarodowa, to jest wymiana z kolekcjonerem Trigo 50. Jest to wymiana za pośrednictwem strony internetowej laststicker.pl. No i co, może sobie otworzymy, zaczniemy tak jak było, czyli od Matiego. Jest mały wiaterek, także moi drodzy, będę to co będzie, jak wyjmę karty, to będę chował od razu do koperty, żeby nam nie zwiało kart, także jedziemy. Oczywiście link do kanału chłopaków z kanału Patryk RealMadryt, jak i Matti 04 będziecie mieli na dole w opisie. I tutaj jest mała wymiana, ale konkretna. I mamy tutaj dwie brakujące karty. Czekajcie, bo tu jest... O, dobra. Dwie brakujące karty z kolekcji Germanii 2006, kolekcja Goal. Mamy uzupełnienie kolekcji, właściwie to Mati nam kończy kolekcję, zamyka kolekcję. Mamy tutaj kartę z numerem 93 Maniche z Portugalii. I drugą kartą to jest karta Andreas Isaksson ze Szwecji. Mati, bardzo Ci dziękuję za ten. Karty i prezentacje, karty jak będę wkładał do albumu i prezentację albumu pokażę w osobnym filmiku. I tu widzę, że jest jeszcze mega fajny gratis. Mianowicie zobaczcie. Karto Ronaldinho. To jest mój drugi zawodnik ulubiony po Roberto Carlosie. Także zobaczcie, karta zrobiona przez Matiego pewnie, tak. Tutaj macie osiągnięcia z Barceloną, z Brazylią, z reprezentacją Brazylii. Czyli z Barceloną zdobywał dwa razy Super Puchar Hiszpanii, dwa razy Mistrzostwo Hiszpanii, raz Ligę Mistrzów, a z Brazylią raz Mistrzostwo Świata, Copa America, tak? I zdobył raz złotą piłeczkę. Fajny, fajny gratisik, dzięki Mati. Teraz lecimy, czekajcie, schowam sobie, żeby nie zwiało.
Teraz lecimy z przesyłką od chłopaków Patryk RealMadryt. Jest to też mała przesyłeczka, mała wymiana. Jest to uzupełnienie kolekcji oczywiście. Chłopaki przysłali mi konkretnie trzy karty, znaczy przynajmniej tak jest umówione. Czekajcie. O. Trzy karty z kolekcji Liga Polska, jak widzicie, z kolekcji 2012-2013. I mamy tak, bramkarz Keleman ze Śląska Wrocław, mamy mistrza Zieńczuka oraz mistrza Tonewa. Chłopaki, ja wam bardzo dziękuję. Przyczyniliście się do mojej do szybszego zamknięcia kolekcji, o tak powiem. Schowam sobie do ten. Oczywiście link do kanału chłopaków z kanału Patryk RealMadryt będziecie mieli w opisie. Tak jak Matiego. I co, otworzymy sobie na koniec przesyłkę od Trigo. Jest to nasza wymiana. Duża dosyć wymiana, konkretna, z kolekcji Panini Adrenalin Liga BBVA. Także jest super, jest mega przesyłka, duża wymiana. Mamy dwa pudełka, widzę. Może zaczniemy sobie od tego. Ładnie schowane. Ok. Tu mamy, widzę jedną kartę już na początku z aktualizacji, z update'u. Jest to Angeleri z Malagi. Dobra, kolejna karteczka to jest już moje, to są już moje braki do ukończenia kolekcji. Czyli mamy tak, Soriano, Hemet, Corona, kurde, w lesie gdzieś tną drzewo, słychać piłę, Terasil, Lopez, Rakitic, Rossi, Cuenca, Albentosa, Rodriguez, Javi Lopez, Canas, Sergio Garcia, Yoda. Jak Yoda to przypomina mi się seria Star Wars, <laughs> PT, Pedro Lopez, Sumetra, jakoś tak, Sergio Ramos, Real Madrid, James czy James Rodriguez, Fatau i Nico Martinez. Są to bazóweczki. Carlos Martinez, Tremolinas, Iborra, Banega, Vitolo, Deulofeu, Barragan, tak, Javi Fuego, Alcacer. To jest koniec tego pudełka. Wsadzimy sobie go, karty wsadzimy sobie do tego pudełeczka oczywiście z powrotem. Karty, jak widzicie, są w bardzo dobrym stanie. Także zakładać tylko last sticker i robić międzynarodowe wymiany. Polecam. I zobaczcie, tu są już druga. Ech. Dobra. Tu są już porządniejsze karty, że tak się wyrażę. Oczywiście tutaj jeszcze jest kilka kart bazowych. Obran, De Paul, Piatti, Musacchio, Bruno, Cierysew i Ucze. I już karty specjalne. Najlepsze. Mamy Jugon Trasoras. Kolejny Jugon Bruno. Idolo Xavi. Idolo Otamendi. I zobaczcie. Super Crack Godin. Super Crack Arda Turan. Super Crack Mathieu. Super Crack Kroos. Super Crack Vela. Mamy kartę Campeon kart z pucharem i karty z limitowanej edycji, Edition Limitada. Mamy Jordi Alba, Leo Baptistao, Mandzukic, Nolito i na koniec mamy Sergio Busquets. Także co, to jest bardzo duże uzupełnienie, ponieważ brakuje mi jeszcze jedna karta. <coughs> Karta już do mnie leci. Jest to wymiana z PSG 4 Lubuskie, ale to tam zobaczycie sobie na osobnym kanale. Także jak widzicie, trzy konkretne wymiany. Jedna międzynarodowa, dwie z Polski, z polskimi kolekcjonerami. No i co? Ja Wam dziękuję za ten filmik. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. No i co? Do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, hej!